Się tak zastanawiam czasami, czy to są ci sami goście, którzy piją te koktajle w Warszawie. Ta scena przecież koktajlowa jest u nas niesamowicie rozwinięta. Ci sami goście, którzy też piją dobre wina, czy to jest trochę inni ludzie?
To jest... Nie myślę, że na to nie ma reguły, bo w momencie mamy standardowo w swojej ofercie podstawowe koktajle jak Negroni, gin z tonikiem, Aperol. Aperol musi być, bo wiadomo, to po prostu jest koktajl chyba całego świata. <laughs> Więc myślę, że bardziej to jest kwestia tego, że w momencie jak ktoś pije dobre wino, to chce zakończyć jakimś koktajlem, bo już po prostu ma już ten taki moment, że to jest ostatnie, to jest takie zamknięcie wieczoru, no albo wybiera jakiś digestive. Więc jakby to jest taka kwestia. Myślę, jak widzę, jak płynie ten właśnie taki, płyną takie stoły z wyborem win, to zazwyczaj właśnie jest pytanie na koniec o koktajl albo digestive.